Alleluja, Alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Tobie, Panie.
Miejcie się na baczności przed ludźmi, mówił Jezus do apostołów. Będą was wydawać sądom i w synagogach będą was biczować. Nawet przed namiestników i królów będą was prowadzić z mego powodu na świadectwo im i poganom. Kiedy was wydadzą, nie martwcie się o to jak, ani co macie mówić. W owej bowiem godzinie będzie wam poddane, co macie mówić. Gdyż nie wy będziecie mówili, lecz Duch Ojca waszego będzie mówił przez was. Brat wyda brata na śmierć i ojciec syna. Dzieci powstaną przeciw rodzicom i o śmierć ich przyprawią. Będziecie w nienawiści u wszystkich z powodu mego imienia, lecz kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Usiądźcie proszę. Jak co roku w długie święto do nas pisze list rektor K U L-u. Sumienie, głos Boga w człowieku. Umiłowani w Chrystusie siostry i bracia, w Betlejem Słowo Boże przemówiło do człowieka ludzkim głosem. Nie było to donośne wołanie Pana i Władcy, ale szept dzieciątka z trudem przebijający się przez zgiełk świata. Głos błagalny, wzywający ludzkość do nawrócenia i wzajemnej miłości. Głos, który wołał do swoich, lecz swoi go nie przyjęli. Odrzucenie Bożego Słowa nie nastąpiło w momencie męki i śmierci Chrystusa na krzyżu oraz podczas cierpień, z których pierwszym był wspomniany dzisiaj Święty Szczepan. To odrzucenie towarzyszyło Jezusowi od chwili narodzin, gdy nie było dla Niego miejsca, a rodzice musieli uciekać przed Herodem. Gdy wspominamy z radością i dziękczynieniem przyjście Syna Bożego na ziemię, nie możemy obojętnie przejść obok okoliczności tych narodzin, które mówią wiele o ludzkiej słabości, egoizmie i zamknięciu na wołanie Boga, które się rozlega do nas zarówno w naszej duszy, jak i za pośrednictwem innych potrzebujących ludzi. Adam Mickiewicz napisał: wierzysz, że się Bóg zrodził w żłobie betlejemskim, lecz biada ci, jeżeli nie zrodził się w tobie. Chrystus ma się urodzić i zamieszkać nie gdzieś w świecie, nie między ludźmi, ale osobiście we mnie. Ma być głosem wołającym z wnętrza rozumu i serca. Ma znaleźć w naszej osobie bezpieczne mieszkanie, w którym mógłby swobodnie się przechadzać i z nami rozmawiać, doradzać, mieć realny wpływ na nasze życie. Tę aktywną obecność Boga w nas, z którą zawsze możemy i powinniśmy się konfrontować w myśleniu i działaniu, nazywa się w teologii moralnej sumieniem. Potraktujmy czas tych świąt jako okazję do refleksji nad rolą sumienia w naszym życiu. Jest to szczególnie ważne w czasach kryzysu sumienia i swoistego kultu nieograniczonej niczym wolności, która chce uniezależnić człowieka od jakichkolwiek wymagań i nakazów, a nawet odciąć od źródła życia, od Boga Stwórcy. W chrześcijańskim rozumieniu sumienie to wewnętrzny głos, który pozwala nam odróżnić dobro od zła. Głos ten przemawia w sercu każdego człowieka z natchnienia Bożej mądrości. Ojciec Święty Jan Paweł drugi nazwał sumienie nieodwołalnym sędzią, ostateczną instancją oceniającą konkretny czyn. W głębi sumienia człowiek odkrywa nie własne prawo, które sam sobie ustanowi, ale prawo Boga, któremu powinien być posłuszny. Nie jest to w Pozorom odebranie wolności człowiekowi, ale przeciwnie, zabezpieczenie przed zniewoleniem przez własne niewłaściwe decyzje. Sumienie nie ogranicza się, nie, nie ogranicza, ale daje szansę rozwoju, zapewnia bezpieczeństwo i szczęście. W nim nasłuchujemy głosu Bożego Suflera, który jako nasz Ojciec wie, co jest dla człowieka najlepsze. W sumieniu przejawia się wielka godność i dostojeństwo osoby ludzkiej. Dzięki niemu stajemy się świątynią, w której mieszka Bóg. W czasach chaosu i lęku przed ciszą należy tym bardziej podjąć to wyzwanie słuchania wewnętrznego głosu Boga. Jak rozpoznać, czy to, co słyszymy w duszy, jest rzeczywiście zgodne z wolą Bożą, a nie stanowi projekcji własnych myśli i pragnień. Katechizm wskazuje złotą zasadę, która jest kryterium dobrego sumienia i odnosi się do okoliczności ludzkiego postępowania. Chodzi o kierowanie się zawsze szacunkiem bliźniego i dobrem drugiej osoby. Sumienie jest Bożym darem dla człowieka, ale jest to dar nie tylko dany, ale i zadany. Nie działa mechanicznie, trzeba się o nie troszczyć, czynić wrażliwym na słuchanie głosu Boga. Wprawdzie nie możemy pozbyć się sumienia, ale możemy je zagłuszyć, uciszyć, a nawet zapomnieć o jego istnieniu. Przyczyny wypaczeń sumienia to złe przykłady innych ludzi, zniewolenie nałogi, domaganie się niczym nieograniczonej wolności, odrzucenie wszelkich autorytetów i nieznajomość Chrystusa i Ewangelii. Gdy człowiek niewiele dba o poszukiwanie prawdy i dobra, wtedy sumienie przyzwyczaja się do grzechu i powoli ulega zaślepieniu. Ostateczną konsekwencją nieposłuszeństwa sumieniu są wojny i rządy autorytarne, brak poszanowania godności ludzkiej, lekceważenie prawdy. Kształtowanie sumienia jest jednym z najwyższych nakazów w naszym życiu.
W jaki sposób należy kształtować sumienie? Główne środki to lektura Pisma Świętego, rachunek sumienia, czyli konfrontacja własnych myśli i planów z tym, co sądzi o nich Pan Bóg. Walka z przesadną tolerancją wobec zła. Pomocą jest, pomocą w tym kształtowaniu sumienia są tak zwane wyrzuty sumienia. One się budzą, gdy człowiek łamie zasady dobrego postępowania. Są one ostrzeżeniem, które nie powinno budzić lęku czy frustracji, ale motywować do pracy nad sobą i zmiany postępowania. Nasza uczelnia w Lublinie jest miejscem wyjątkowym. Odkrywane, odkrywana i przekazywana w jego murach wiedza o Bogu i człowieku ma wpływać na kształt sumienia i je kształtować, ma je uwrażliwiać. Tak więc nasz uniwersytet to nie tylko szkoła umysłu, lecz także szkoła sumienia. Inaczej mówiąc, jest to miejsce, w którym ma być przekazywana nie tylko wiedza, ale przede wszystkim mądrość. Jako wspólnota akademicka chcemy nadal budzić głos Boga w umysłach i sercach naszych pracowników i studentów, oświecać i ożywiać ich sumienia, umożliwiać spotkania ze Stwórcą. Uczymy się słuchać głosu sumienia. Ceńmy tę niezwykłą obecność Boga w nas. W ten sposób Chrystus będzie się rodził w nas w każdej chwili, gdy wejdziemy do siebie i wezwiemy Go z głębi serca naszą wiarę oświeconą przez Ducha Świętego i pogłębioną przez własną rozumną refleksję. Takiej wrażliwości sumienia i codziennej pracy nad jego kształtowaniem życzę wszystkim mieszkańcom naszej ojczyzny. Dziękuję za wszelkie wsparcie udzielone naszej uczelni i nadal o nie proszę. Niech nowonarodzony Zbawiciel świata wynagrodzi i wspiera wszystkich swoim błogosławieństwem i swoim niezastąpionym głosem, który brzmi w ciszy ludzkich sumień. Podpisał ksiądz rektor Mirosław Kalinowski. Skończyłem. Jedno pytanie. Kto z was wie, co to jest sumienie? Wiecie? Coś, co czasem gryzie. Coś, co czasem gryzie i budzi nas do przemiany i nawrócenia.